Witajcie. Czasami moje włosy doprowadzają mnie do szewskiej pasji i tak jest właśnie dzisiaj. Nie można z nimi nic sensownego zrobić. Totalnie nic. Niby proste, a każdy się wykrzywia w inną stronę. Ale przecież nie o włosach będę Wam dzisiaj opowiadała, tylko być może zauważyliście, że wczoraj nie było filmu o 8. Okazało się, że się nie wgrał tak jak powinien, więc musiałam całą operację zaczynać od nowa. Mimo to mam nadzieję, że ucieszył Was. Ja jeszcze o tym nie wiem, bo jeszcze nie został opublikowany. Wiecie, myślenie życzeniowe. Z czym dzisiaj do Was, kochani, przychodzę? Chciałabym Wam zaprezentować serię od marki Orientica. Serię dosyć ciekawą, dosyć interesującą, dosyć luksusową, dosyć drogą, dosyć piękną, dosyć interesującą po prostu. Będę Wam pokazywała przebitki, jak wyglądają flakony. Niestety nie mam żadnego z nich, aby móc Wam pokazać. Mogę Wam opowiedzieć tylko i wyłącznie o zapachach, o tym, jak się spisywały na mojej skórze, a słuchajcie, sami ocenicie, czy są warte Waszej uwagi, czy też nie. Seria, o której Wam chcę opowiedzieć, jest stosunkowo nowa, ponieważ powstała w 2021 roku. Nie będę tutaj udawała, że są to propozycje oryginalne, choć powiem Wam szczerze, w dzisiejszym świecie znaleźć coś oryginalnego, innego, to jest naprawdę sukces. W każdym razie do czego zmierzam? Nawiązują one do pewnych zapachów. Kiedy Wam powiem, nie zdziwicie się. Są to zapachy dosyć popularne, dosyć ciekawe, może powiem tak. Są to zapachy w pewnych klimatach. Jeżeli jesteście ciekawi, zostańcie koniecznie ze mną. Zaprezentuję Wam dzisiaj trzy zapachy, które przyszły w takich próbeczkach ze sklepu Sekret Piękna. Ja sobie już pozwoliłam otworzyć je, ponieważ <laughs> no, mam maleńki problem. Niby takie proste, jednak skomplikowane. Tak one wyglądają w środku. Z góry przepraszam za stan moich paznokci, ponieważ znowu coś dziwnego się z nimi dzieje. Jestem w trakcie kuracji olejkami. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie, cóż takiego ciekawego zostało zapisane tutaj w środku? Trwałość zapachu do 12 godzin. Wyprodukowane na bazie skoncentrowanych olejków. To już dobrze świadczy i powiem Wam, potwierdzam, ponieważ po nałożeniu zapachu jest ewidentny, widoczny ślad. Nie zostawiają śladów na ubraniu, to też potwierdzam. Bogato zdobione flakony. Flakony będziecie mogli zobaczyć tylko niestety i wyłącznie na zdjęciach, ponieważ nie posiadam żadnego z nich, tak jak zaznaczyłam wcześniej. A szkoda, bo są po prostu cudowne. Nie wiesz, jaki zapach wybrać? Napisz do nas. I to jest jedna próbka zapachu Orientica Amber Rouge, woda perfumowana.
Jak się możecie domyślać, będzie to zapach, który nawiązuje do pewnego bardzo, bardzo znanego zapachu, ale czy jest taki sam? Niekoniecznie. Przeczytam Wam najpierw nutki zapachowe. Szafran, jaśmin, drzewo bursztynowe, ambra, cedr, żywica jodłowa. Jest to unisex, tak jak Wam zaznaczyłam, z 2021 roku. Ja każdy z nich nałożę sobie jeszcze raz, żeby sobie przypomnieć. No cóż, zacznę od razu. Jest to zapach, który nawiązuje do Baccarat Rouge 540 lub do jego ekstraktu. Także do Al Haramain Amber Oud Rouge. Ale ten zapach jest zdecydowanie bardziej miękki, bardziej kobiecy. Nie czuć tu tak zwanych bandaży, chociaż ja do tej pory nie bardzo wiem, o co Wam chodzi. Przynajmniej niektórym z nich, niektórym z Was. I powiem Wam, że w trakcie noszenia on był niezwykle, niezwykle przyjemny. Oczywiście zrobiłam sobie notatki i powiem Wam, że ten zapach w przeciwieństwie do Baccarat Rouge, oprócz tego, że jest bardziej miękki, jest mniej ostry, jest również bardziej kwiatowy. W tych końcowych fazach wyczuwam przepiękny jaśmin tutaj, który się ładnie utrzymuje, który pięknie łagodzi tą kompozycję. Więc jest to z pewnością zapach odpowiedni dla tych osób, dla których Baccarat Rouge jest zbyt ostry, zbyt apteczny. Może się on podobać, ponieważ ten wydźwięk Baccarat różowy, <laughs> tak go nazwę, on jest tutaj z Wami przez jakiś czas, później on łagodnieje i dopiero jeżeli ktoś zna ten słynny zapach, mógłby tutaj pokusić się o nawiązanie do niego. Paulina Szar uważa, że jest to znakomity odpowiednik. Powiedzmy, że ja wychwytuję, mój nos wychwytuje tutaj pewne niuanse, które jednak wskazują na to, że zapach od Orientiki jest łagodniejszy i przyjemniejszy. Opakowanie, jak widzicie, jest po prostu przepiękne, przecudowne. Te części, które tutaj widzicie, są metalowe, jest to metal i szkło. Musicie przyznać, że prezentuje się naprawdę imponująco, przepięknie. Ceny tego zapachu wahają się mniej więcej, tak powiem, żeby za dużo nie powiedzieć, od 300 zł w górę. Tak, powiecie, że dużo, ale czy to nie jest idealny flakon na prezent?
Oczywiście nie namawiam do kupowania w ciemno, nigdy do tego nie namawiam, ponieważ jednak mimo wszystko jest to pewnego rodzaju inwestycja. Uważam, że każdy zapach trzeba na sobie sprawdzić, żeby zobaczyć, jak on z Wami współpracuje. Kolejny zapach, o którym chciałabym Wam powiedzieć, jest to Royal Amber. Mam go tutaj, nałożę je sobie na skórę, może w tym miejscu. I również przepiękna projekcja, o jaki on jest cudny, jak on bardzo mi się podoba. Zapach też z 2021 roku, też unisex, posiada w sobie bergamotkę, nuty zielone, melon, ananas, nuty słodkie, bursztyn, nuty drzewne, wanilię i piżmo. Ci z Was, którzy śledzą mój kanał, już na pewno wiedzą, jaki zapach jest do niego podobny. Tak, tak, dobrze myślicie, moi drodzy. Al Haramain Amber Oud, ale tutaj, moi kochani, jest tak niesamowita klasa, że aż mnie po prostu poraża. Ten zapach dużo bardziej mi się podoba niż zapach od Al Haramain, dlatego że ten jest bardziej wyważony, jest bardziej miękki, jest lepiej zblendowany. Cudowna bergamotka połączona z ananasem i z melonem, do tego podbita bursztynem, co sprawia, że to nie jest jakiś tam zapaszek owocowy, ale coś naprawdę pięknego, kobiecego, zmysłowego. Niesamowicie piękne, kobiece, zmysłowe perfumy. Oczywiście mężczyźni również mogliby ich używać, tutaj nie ma absolutnie żadnych przeciwwskazań do tego, ale kiedy zobaczyłam reklamę tego zapachu na YouTubie, gdzieś tam postarałam się w opis wrzucić filmik, sami zresztą ocencie. Tam ta kobieta jest pokazana jako taki bardzo zmysłowy wamp. Ja tutaj jakiejś takiej wielkiej seksualności w tym zapachu nie widzę, ale z pewnością jest to zapach zmysłowy, z pewnością bardzo, bardzo, bardzo kobiecy, bardzo przyjemny, bardzo uniwersalny, po prostu cudny. I później, po jakimś czasie, tutaj do głosu dochodzi również wanilia, która jest obłędna. Dla mnie ona jest tutaj przepiękna. Zapach na pewno godny polecenia, z całym serduszkiem moim. <laughs> Z czystym sumieniem mogę Wam go polecić. Zresztą zobaczcie na flakon. Te flakony różnią. Nie wiem, czy to już powiedziałam, czy nie, bo przyznam się Wam szczerze, że dogrywam ten kawałeczek drugi raz, bo się okazało, że jak ktoś nosi czerwoną szminkę na zębach, to potem, kiedy patrzy na nagranie i się okazuje, że coś się pojawiło.
Nagrywa raz jeszcze. Taki mały sekret. Nie zdradzicie, nie? Może nie powinnam Wam o tym mówić, ale słuchajcie, to są takie czasami zabawne scenki z życia mego, gdy nagrywam <laughs> dla Was. A czerwoną szminkę uwielbiam, zresztą jak widzicie. W każdym razie nie o szmince, kobieto, nie o szmince, bo tutaj popsujesz cały efekt, a miało być tak wow. Miało być wow i mam nadzieję, że będzie wow. Zapach jest wow, naprawdę. Musicie go koniecznie sprawdzić, jeżeli ktoś lubi takie tonacje zapachowe, świeżość, owocowość, ale jednocześnie zmysłowość i głębia. Myślę, że jest to zapach dla Was. Pięknie się utrzymywał. No i na samym końcu taka perełeczka. Kiedy przeczytam Wam nuty zapachowe, zresztą kiedy Wam powiem nazwę, już będziecie wiedzieli, do czego on może nawiązywać. Oud Szafran, też unisex z 2021 roku. Nuty orientalne, wanilia, szafran, paczula, piżmo, ud, drzewo gwajakowe. Tak, tak, dobrze myślicie, dobrze myślicie. Nawiązanie, moi drodzy, do Oud Bouquet, którego niestety nie znam, ale także do Shaghaf Oud. Czy ten zapach jest jak Shaghaf Oud? Nie, jest lepszy. Jest dużo, dużo lepszy. Ja go sobie tutaj tylko znajdę. Pokażę Wam, jak wyglądają w ogóle, bo nie wiem, czy pokazywałam. Te próbeczki. Nałożę go sobie tutaj. I od razu, ten zapach od razu projektuje. Pięknie projektuje. Cudownie. Udowo, słodko, różany. Tak, nie ma tam róży, ale czasami ud ma właśnie taki lekko różany wydźwięk i ja to czuję w tym zapachu. Jest jednocześnie mocny i delikatny, taki bardzo charakterny. Powiem Wam, że on mi się bardzo podoba. On mi się dużo, dużo bardziej podoba niż Shaghaf Oud, bo mimo tych charakternych nutek jest jednocześnie też delikatny, równie pięknie zblendowany jak poprzednie dwa zapachy, o których Wam powiedziałam. I to daje mu pewną klasę. Ja bardzo żałuję, że nie znam Oud Bouquet, ale myślę, że to byłaby niezła konkurencja do tego zapachu. Utrzymywał się z nich wszystkich najdłużej, na ubraniach trwał naprawdę dniami, tak mogę powiedzieć. Przepięknie projektuje, <coughs> przepraszam, ma największą moc z nich wszystkich. Uch. Cudny. Wiecie, z kim on mi się kojarzy? Tylko się teraz ze mnie nie śmiejcie. Z takim bardzo przystojnym mężczyzną z kilkudniowym zarostem. <laughs> Naprawdę. Coś pięknego z pazurem. Tak bym je nazwała.
Dobrze, moi drodzy, chciałabym Wam jeszcze jedną rzecz pokazać. Zobaczcie, tutaj nałożyłam to, co było Amber chyba. Poczekajcie chwileczkę, tylko sobie zerknę, bo nie chciałabym pomylić nazwy. Royal Amber, tak, to był Royal Amber. Zobaczcie na tą koncentrację olejków zapachowych. Przysięgam, nie brudzi ubrań, naprawdę, ale ślad jest, widzicie? Wiecie, co to znaczy? Że one są naprawdę świetne jakościowo. Zobaczcie na te olejki. Piękne. Cudowne. Tutaj nawet nie muszę się pochylać, bo po prostu je czuję. Bardzo przyjemnie mi się je nosiło, bardzo przyjemnie mi się testowało. Troszeczkę żałuję, że mają tak wysoką cenę, choć powiem Wam, że jeżeli przyjrzycie się tym flakonom, jak one się prezentują, w jaki sposób zostały zapakowane i tym, co jest w środku, uważam, że to jest propozycja, za którą można dać tyle pieniędzy. Ale oczywiście to będzie zależało od Was. Możecie sprawdzić próbki, na przykład tutaj, bez reklamy, kryptoreklamy, zróbcie sobie z tym, co chcecie. W każdym razie ja miałam taką możliwość, zobaczyłam, sprawdziłam i powiem Wam, że jestem oczarowana. Bardzo one mi się podobają. Bardzo mi się podobają dlatego, że są naprawdę świetnie zrobione. Sama ich prezentacja wskazuje na to, że mogłyby to być idealne prezenty. Oczywiście pamiętajcie, zawsze najlepiej jest sprawdzić lub znać upodobania osoby, której chcecie podarować perfumy. Bo wiecie, jaką ja mam opinię w tej kwestii. Perfumy na prezent średnio się nadają, chyba że wiemy, co dana osoba chce dostać, chyba że znamy jej upodobania. I jeżeli te moje króciutkie recenzje przybliżyły Wam w jakiś sposób te zapachy, jeżeli się orientujecie, o czym mówię, wspominając również inne perfumy, do których tutaj delikatnie nawiązałam, to już mniej więcej potraficie sobie wyobrazić ten vibe. Ale dodajcie do tego niesamowitą klasę i elegancję. No kurczę, no będę się rozpływała dalej, aż po prostu mi zaraz słów zabraknie. Cóż, naprawdę bardzo mi się one podobają. I jest jeszcze coś, taka malutka niespodzianka, którą dla Was mam, ponieważ w tej paczuszce z próbkami znalazło się coś jeszcze. I po krótkich konsultacjach z panią Michaliną stwierdziłam, że zrobimy Wam małą niespodziankę na Mikołajki. W paczce pojawił się tester zapachu Sara Blue. Pokażę Wam, jak one wyglądają. Otworzę, mogę otworzyć, nie pewnie, że mogę otworzyć.
Zobaczcie. Takie mleczne szkło z koreczkiem. A, korek się dosyć dobrze trzyma. Atomizer. Wiem, że można próbkę tego zapachu też znaleźć, bo do mnie właśnie też przyszła jakiś czas temu. Jeżeli ktoś z Was ma na nie ochotę, zapiszcie mi proszę pod tym filmem w komentarzach sekret piękna i spośród tych osób, które to zrobią, wylosuję niebawem, czyli powiedzmy za tydzień, osobę, do której wyślę właśnie te piękne perfumy. Podoba się Wam? No mi by się spodobało, <laughs> powiem szczerze. Taki malutki gratisik, taki malutki prezencik na Mikołaja. Wiecie, no bo tak przeważnie na Mikołaja to dzieci dostają prezenty. Nie wiem, jak jest u Was, ale u nas zawsze się wrzucało słodycze do butów. Buty musiały być za moich odległych czasów wyczyszczone, wypastowane, postawione równiutko. I wtedy przychodził Mikołaj i wrzucał nam coś słodkiego, może jakieś owoce, mandarynki. Tak, mandarynki kiedyś, być może nie wszyscy uwierzą, to był szał. To było coś, co się dostawało, mandarynki, pomarańcze. To było coś, co się dostawało tylko i wyłącznie na święta. <laughs> Przeważnie na Boże Narodzenie. Całe szczęście te czasy minęły. I teraz w waszych bucikach może się pojawić flakon perfum. Dobrze, kochani, żeby nie przedłużać, żeby nie było <laughs> zbyt śmiesznie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Przypominam, ci, którzy chcieliby wziąć udział w losowaniu, niech napiszą w komentarzu sekret piękna. Będę wiedziała, że wtedy macie ochotę na te perfumy. Zachęcam Was również do tego sama, bez żadnej podpowiedzi, abyście przyjrzeli się tym próbeczkom tych zapachów, ponieważ myślę, że wśród nich mogą być nowe miłości Wasze, nowe miłości. Mi się niesamowicie podobają. Bardzo. Ach. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, niedzielnie. Spokojnej niedzieli, udanej dla Was wszystkich. Do następnego razu. Buziaki i uwaga na czerwone szminki. Pa!
Ooh, na na na. Ooh, yeah. Yeah, yeah. Ooh, we need each other, other.